Tam klient się skarży, wibracje w kołach, że coś trzęsie. Sprawdzaliśmy koła, bicie tarcz, tarcze są nowe, koła wyważone. Spójrzcie na to. Nie używam wcale dużo siły. Naciskam normalnie, jak się sprawdza. Proszę bardzo. Tutaj następna tulejka dookoła jest przerwana. Następna wahacza jest przerwana. Przewód skorodowany, kwalifikuje się do wymiany. Kolejna prawa strona, tulejka jest zerwana. Tu jest to samo. Sprawdzamy pływającą i jest to samo. Stąd są wibracje.